Witam szanownych widzów kanału Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i w poszukiwaniu najlepszych okazji zakupowych zapraszam dzisiaj do Kaufland. Tam znajdziecie wszystko, co przydać się może podczas zapełniania spiżarni na święta, ale także i zrobić możecie korzystne codzienne zakupy. I to bez względu na to, czy jesteście miłośnikami kuchcenia, czy wolicie proste metody przygotowywania posiłków z półproduktów. A może nawet i gotowe dania, które wystarczy tylko podgrzać. Zapraszam więc do przejrzenia oferty i zapewniam, że to nie jedyna atrakcyjna oferta, jaką znajdziecie na kanale Gazetki Promocje. Codziennie bowiem publikowane są tutaj najlepsze i najbardziej opłacalne propozycje ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do subskrybowania kanału i mam nadzieję, że szybko ponownie się zobaczymy. Miłego oglądania i udanego dnia.